Chociaż niby jestem mała, ale jestem doskonała. Zawsze mówią na mnie Zuszek, bo ja wszystko umieć muszę. Muszę umieć nigdy nie płakać, muszę ścierpieć nawet chłopaka. A jeśli dadzą mi też berecik, to w bereciku oczami świecić. Czasami muszę włożyć mundurek i zawiązać sprawnie sznurek. Czapeczkę muszę włożyć ładnie i pilnować, czy mi nie spadnie. Chociaż niby jestem mała, lecz odważna i wspaniała. Może jestem mały Zuszek, ale wszystko umieć muszę. Muszę umieć dźwigać plecaczek i widzieć żmija, to nie robaczek. Muszę się nie bać żadnego zwierza, a obcym panom nie dowierzać. Kiedy się cała upapram w błocie, muszę ubranko suszyć na płocie, a kiedy wdepnę w coś takiego, nie ma się z czego śmiać, kolego. Chociaż niby jestem mała, lecz odważna i wspaniała. Może niby jestem cycia, lecz nie jestem do pobicia. Może niby jestem mała, ale jestem doskonała. I wam teraz wyznać muszę, zawsze mówią na mnie zawsze.